Konkurs na dofinansowanie działalności gospodarczej. Rada Miasta znów w komplecie.
Obiecujący pomysł, precyzyjnie dopracowany biznesplan, dużo energii do pracy nie wystarczą, by otworzyć własny biznes. Choć czynniki te są ważne, to bez kapitału i odpowiednich środków rozpoczęcie bądź poszerzenie własnej działalności gospodarczej może okazać się zbyt dużym wyzwaniem. Dlatego warto dowiedzieć się nieco więcej o aktualnych możliwościach dofinansowania.
Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, którzy już istnieją na rynku bądź chcą założyć działalność gospodarczą, jest konkurs pięć dwa jeden Rozwój mikroprzedsiębiorców. Jest to regionalny program operacyjny i beneficjentem może być przedsiębiorca mieszkający na terenie Kujawsko-Pomorskiego województwa. Mogą to być przedsiębiorstwa, które też działają dłużej niż trzy lata, bo jakby tutaj marszałek troszkę kryterium ograniczył.
O dofinansowanie warto ubiegać się, ponieważ grudziądzanie mogą otrzymać niemałą kwotę.
Dla Grudziądza jest to maksymalnie siedemdziesiąt procent kosztów kwalifikowalnych, czyli takie, które podlegają zwrotowi. No jest to jedna z większych, tak, jakby poziomów. Nie bywało więcej, jakby siedemdziesiąt jest takim granicznym dla przedsiębiorców. A jeżeli chodzi o dostosowanie do ochrony środowiska, również siedemdziesiąt procent dla mikro i małych.
Napisanie takiego projektu nie jest wcale łatwą sprawą. No jest trochę załatwiania, biegania. Takie pieniądze nie spadają z nieba.
Szanse na wygranie konkursu są wyrównane. Pomóc może z pewnością dobry pomysł.
Pomysły są przeróżne, bierze się pod uwagę różne, różne rzeczy od pomysłu, tak, od punktów, które dany projekt może uzyskać, od dostosowania, od ilości na przykład zatrudnionych miejsc, tak, bo jest to jeden z warunków, że na przykład jeżeli ktoś zatrudni dwie osoby na dane miejsce, otrzyma dotację do trzystu pięćdziesięciu tysięcy i za to otrzymuje na przykład dwa punkty. Także jakby tu jest walka o punkty.
Mamy dość innowacyjny pomysł, jeśli chodzi właśnie tutaj o miasto Grudziądz. I myślę, że no mamy duże szanse, bo to, na co mamy pomysł, no w Grudziądzu tej, tej rzeczy brakuje, także myślę, że, że się uda.
I choć sprawdzonego przepisu na osiągnięcie sukcesu nie ma, dobrze prosperujący własny biznes jest marzeniem niejednego przedsiębiorcy, zwłaszcza że decydując się na swoją działalność, podejmujemy dość duże ryzyko.
To jest niestety ryzyko własnej działalności, że dzisiaj ta działalność bardzo dobrze idzie, a jutro z, czasami nawet z przyczyn od nas niezależnych po prostu no, przestaje ta działalność funkcjonować, ale no, uważam, że to jest bardzo dobry sposób dla osób przedsiębiorczych, dla osób, które chcą coś robić, żeby mieć własną działalność gospodarczą, bo jest się własnym szefem i można decydować o, o swoim rozwoju.
Dofinansowanie pięć dwa jeden to nie jedyna forma pozyskania funduszy.
Jest też również działanie pięć trzy, jest to ochrona środowiska, z tym, że jest to związane bardziej dla firm, które, nie wiem, produkują, tak, mają przetwórstwo i chcą w jakiś sposób zmodernizować swój park maszynowy pod kierunkiem ochrony środowiska.
Więcej informacji uzyskać można w internecie na w w w kropka mojregion kropka e u Regionalny Program Operacyjny.
Ma duże doświadczenie samorządowe. Przez cztery kadencje był grudziądzkim radnym. Antoni Wiśniewski na rok przed wyborami zasiadł w rajcowskiej ławie. Jak sam zapowiada, jest w pełni gotowy do objęcia mandatu.
Chodziłem na sesję jak, jak każdy zawsze widz, załóżmy, i poprzednią kadencję, czyli od dwa sześć nie jestem radnym, wówczas byłem cztery kadencje w sumie, w sumie cztery kadencje. Pierwsza kadencja osiem osiem dziewięćdziesiąt, później miałem cztery lata przerwy i później trzy kadencje byłem.
Debiut nowego radnego splótł się z kilkoma niezwykle ważnymi głosowaniami, ale jak zapewnia doświadczony rajca, po takim czasie każdy radny ma już wyrobioną opinię w danym temacie.
Dyskusja na pewno będzie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Także każdy, myślę, że każdy radny ma już swoje zdanie wyrobione w taki czy inny sposób.
Ślubowanie odbyło się przed najważniejszymi głosowaniami.
Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Antoni Wiśniewski. Ślubuję.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Gratuluję panu radnemu. Witamy pana wśród radnych Rady Miejskiej.
Dla radnego Wiśniewskiego najważniejsze jest dobro mieszkańców, bo jak sam twierdzi, to grudziądzanie wybierają swoich przedstawicieli do samorządu.
Na pewno spotkają się z, z moją aprobatą, bo wiadomo, że mieszkańcy nas wybierali i musimy reprezentować mieszkańców.
O kolejnych ważnych sprawach poruszanych podczas październikowej sesji Rady Miasta będziemy informowali w kolejnych serwisach.